I know you told your friend you're not okay. And tell me what's
Hej kochani, mamy dzień kolejny. Wczoraj przyszła nam paczka z Cocolity. Chciałabym Wam pokazać, co tam się w niej znajduje, jakie zamówienie zrobiłam. Więc tak, zamówiłam wodoodporny tusz z Maybelline, glitter primer z NYXa, mój ulubiony podkład z L'Oreala, również ulubiony korektor z Maybelline. Mamy tutaj też z Revolution taką paletkę z rozświetlaczami i powiem Wam, że to jest normalnie obłęd. Nie, to jest sztosik normalnie. Także tak, mamy jeszcze róż i ogólnie to jest ta paleta rozświetlaczy. Na pewno ją przetestuję. Mamy też wodoodporny tusz z Maybelline, ulubiony z Maybelline korektor, z L'Oreala drugie czy trzecie opakowanie, bardzo fajny podkład. I słuchajcie, paletka Maxineczki Beauty Legacy. No powiem Wam, że sztosik. Ja już wiem, że ja tą paletą będę malować sobie brwi. Zobaczcie, tym cieniem. Jest ona śliczna i na pewno coś nią na dniach zmaluję i wstawię, podzielę się na Instagramie przemyśleniami i w filmiku. Byłam też wczoraj w Rossmannie, kupiłam sobie klej do rzęs, ponieważ widzieliście, że dzień wcześniej zamówiłam rzęsy z Glam Shopu. Zamówiłam też z Eveline tusz z Varieté. Był taki czas, że on był wszędzie, więc stwierdziłam, że i ja go spróbuję. Mamy też NYX Glitter Primer. Kupiłam sobie jedną maseczkę z Bielendy w Rossmannie. Kryształowy peeling gruboziarnisty Ametyst. I tak, kupiłam sobie kolejną opaskę, bo przecież ja mam mało opasek, ale takiej jeszcze nie mam. Ona była chyba za 8 zł. Słuchajcie, kupiłam sobie koła. Tak, w kolorze srebrnym, wiadomo, to jest tworzywo zwykłe, sztuczne. Bo nie mogę, słuchajcie, znaleźć takich srebrnych. W sensie tej wielkości, tej grubości i z takim zapięciem nie mogę nigdzie znaleźć. Jeżeli będziecie wiedzieć, gdzie dostanę takie, albo chociaż stalowe, one są dosyć grube, nie za duże, nie za małe, akurat. Bo jestem bardzo ciekawa tej
And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. I guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
Młody wziął sobie tego tosta z kebabem, tak? On był za 12. I jak smakuje? Polecamy? Dobra, cześć kochani, mamy kolejny dzień. Za oknem pada. Dzisiaj już było bezburzowo. Wiecie co, chciałabym zrobić sobie tą kawę. Kupiłam ją w Biedronce. W sumie w Biedronce była tylko jedna. Na duży kuban wrzucę dwie. Bo moja siostra ostatnio przyjechała i przywiozła... Boże, gdzie ona to kupiła? Na CPN-ie? Nie na CPN-ie. Nie wiem, Boże, nie pamiętam. Taką dobrą kawę, ale ja już nawet opakowania nie mam od niej. Także tak mi zasmakowała, że stwierdziłam, że jak gdzieś spotkam, to też kupię. I ona nie była z Cafe D'Or, tylko ona była z Nestle? Matko Boska, nie wiem, nie pamiętam. Nie mogę w ogóle oczu domyć. Miałam tusz wodoodporny. Jakaś masakra. Także tak, zrobimy sobie kawę. Zrobiłam sobie 4 kanapeczki z pasztetem. W takim kubeczku. Ja ten kubek w ogóle dostałam w prezencie. No i mamy mleko zwykłe z też Biedronki. Jest schłodzone. Także tak sprawdzam. Ja nie piję mleka samego, bo ja mleka nie lubię. Powiem Wam, że moja siostra ma ekspres do kawy na maszynki. I nie powiem, jak do niej pojadę, fajnie wypić sobie taką kawę i w ogóle, ale na co dzień ja kawy nie piję. Więc uważam taki zakup za zbyteczny. I wiem, że po prostu stałoby tylko na blacie i się kurzyło. A tak kupię sobie taką w saszetkach i jak najdzie nas ochota, to wtedy się napijemy. Pogoda jest straszna, cały czas pada, w Szczecinie również. Dobra, próbujemy. Pycha. Mało słodka, ale jest dobra. Mamy pomidorka, zaraz sobie go skroimy na kanapki. Czy my mamy dzisiaj jakieś plany? Chyba nie bardzo.
Słuchajcie, pada. Strasznie diabelnie pada. To jest jakaś w ogóle masakra. Muszę na chwilę pojechać do Dino. Jestem taka, o, taka se, o, w t-shircie, w kiecce i w ogóle nieumalowana. I jedziemy szybko, potrzebuję rzeczy na obiad dzisiaj i na jutro. Idę dosłownie po kilka rzeczy i ogólnie co? O, mamy żelki z wczorajszych zakupów. Kto lubi? Muszę wziąć i ogarnąć nasze psiaki, wyczesać je, wysuszyć, bo sobie biegały po dworzu. I jeżeli chodzi o dzisiaj, to jeszcze muszę zrobić co najmniej ze dwa prania, bo jestem zakopana w praniu, także pranie trzeba zrobić. Nie wiem, czy już mówiłam, ale mam nowe pazurki. Bardzo mi się podobają, jestem bardzo zadowolona. Anula, bardzo, bardzo Ci dziękuję. Tak, no napindala nieziemsko, także mało taka wyraźna, ale to jest przez to, że jest kwestia światła. W ogóle musimy tutaj lampę w końcu zawiesić, bo mamy już kupioną, taką zwykłą, najzwyklejszą kuchenną. W sklepie byłam, tak? Taki se, o, komplecik. Kieckę kupiłam w Kiku w zeszłym roku, chyba była za 6 zł. Stwierdziłam, że po domu będę nosić, tak też robię. Słuchajcie, zakupów to jest tylko Pepsi, 8 kajzerek, ogórki kiszone i ten sos. Mam jeszcze jeden i zrobimy z makaronem piersi z kurczaka, które mi zostały z poprzedniego obiadu, bo wczoraj żeśmy byli w KFC i obiad mieliśmy gotowy. Nie musiałam wczoraj stać przy garkach, a że piersi mi zostały z tych kotletów, które wam pokazywałam, co robiłam, jak siostra przyjechała. Dzieciaki się najadły, a mnie i tak zostało, bo narobiłam jak dla wojska. Więc zostały mi jeszcze piersi z kurczaka, więc sobie je właśnie dzisiaj tak zrobimy. Potem, tak jak mówiłam, maseczka, czesanie psiaków, doprowadzanie ich do ładu i odkurzanie, mycie podłogi, wstawienie dwóch prań. Potem zobaczymy. Słuchajcie, w przerwie do obiadu bardzo Wam polecam te batoniki. One są z firmy Bonitki i można je dostać w Biedronce. Jakoś złoty 40, złoty 50 kosztują. My żeśmy wczoraj wzięli zapas chyba 10 sztuk. Nie byłam przekonana co do tego batonika, ponieważ ma on w sobie orzeszki, ale są one tak niewyczuwalne, w sensie w tym batoniku. Minimalny taki posmak orzechów, ale nie są one w całości, także naprawdę ja polecam, są super. Także taka chwila przerwy i się bierzemy za obiadek, bo to już jest w sumie godzina druga dochodzi. Także tak, działamy. Halo, halo, dzień dobry. Chodź, Duduś.
Duduś. Tak? Kto to wrócił? Gdzie byłeś? Ojejku, jejku. Dzień dobry. Hej kochani, dzisiaj jestem w wersji takiej jeszcze nieprzygotowanej. Chciałabym sobie dzisiaj przetestować tą glinkę, którą ostatnio kupiłam. Glinka detoksykująca, maseczka do twarzy. To jest czarna glinka plus olej acai. Cera problematyczna plus trądzikowa. No ja mam problematyczną cerę, jak widać. Także spróbujemy. Nałożymy sobie maseczkę, wcześniej ją sobie spsikam z ziai takim tonikiem zwężającym pory, ja go swego czasu bardzo lubiłam. Chwilę odczekamy. Może zrobimy sobie jakiś dzisiaj makijaż szybki. Ogólnie w planach mamy zrobienie szybkich zakupów. Ogórkową, wrzosy do wrzucenia do jednej doniczki. Dobra, zaczynamy. Niestety ja miałam gdzieś pędzelek do maseczek, ale gdzieś mi się zapodział i to nie teraz przy przeprowadzce, tylko wcześniej. Ja sobie nałożę go paluchami. Taki porządna, gruba, zwarta się nie bierze i nie spływa. Przypomina mi te maseczki Peel Off, co stosowałam kiedyś. Bardzo je lubiłam. Wyciągały wszystko jak trzeba było. Może do nich wrócę. W sumie nie jest to głupi pomysł, może wrócę. Jestem w tak zwanej podomce, ponieważ jak ubrudzę, to nie będzie mi szkoda. A dlaczego mam związane miączka? Dlatego, że większość takich koszulek jest za długo dla mnie. Buzia, rączki były wcześniej umyte. Aha, i dzisiaj na śniadanie chciałabym zrobić tortillę z jajkiem, z wędliną, z cebulką. To też Wam pokażę. Znalazłam ten przepis gdzieś na Instagramie chyba. O, bardzo ładnie pachnie tak swoją drogą. Mamy maseczkę nałożoną. Także czekamy sobie, niech ona sobie działa. Ja w międzyczasie uruchomię laptopa. Poczekamy, aż ona zacznie działać. Potem sobie ją jeszcze raz zwilżę, zmyję i wrócimy, nałożymy sobie krem. U mnie na stałe na razie zagościł ten. Mam jeszcze tego. Tego gagatka uwielbiam, zawsze do niego wracam. Można go dostać w Biedronce, on kosztuje 10 zł może. Także tak, polecam.